Dzień dobry.
Dzień dobry.
Biała i czarna. Którą ojciec
Aj Boże. Chciałem, po co mam wybierać? Najlepiej zabrać obie. <laughs>
Czy Ojciec Święty się czegoś
Się boję. No, tak jak Pan Jezus powiedział, kogo się mamy
Co to jest? Na tego szaszłyka. Co ty kurwa mać? Co? Zaraz. <laughs> Ktoś siedzi. I kopa. O ja pierdolę. Konon. Nie. Przyjdź pan, pomóż pan. Pomożesz pan? Bracia Siusiakolec. Giń, zdychaj, ty śmieciu. Oczytany. Jakiś achievement kolejny. Notatki, nie pij tej wody. W wodzie jest tyle krwi, że aż czuję jej zapach. Zupełnie jakbym wziął do ust monetę, jak to się robiło za mało lata. Sensu szukam, muszę, nic nie mogę, bla, bla, bla. To jest takie z cyklu nie jedz kupy, to są właśnie te rzeczy. To są jego porady. Nie jedz gówna. Dlaczego? Nie wiem, bo może nie jest to najlepsze. Tam trzeba iść. Sprawdźmy jeszcze, co jest. Bateryjkę. Zabiłbym za bateryjkę. <gasps> Dziękuję. Dziękuję ci, ty kurwo gro, za tą bateryjkę, za ten dar Boży. Bateria z Lightopa. Tu nawet trawy nie chciało się twórcom już dawać. Tacy leniwi byli. Dobra, spieprzamy stąd przez to okno. Robimy wyjazd. Coś tu tak, taka atmosfera czerwona, nie? Wszystko pozamykane. Dobrze, przynajmniej bohater się nie męczy, to jest jedyna...
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet.
No.
Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, revelation is at hand.
Podążaj górnymi piętrami, dostań się do ojca Matiza. Jan Paweł dał ci baterię. <laughs> Dziękuję ci, Ojcze Święty. Dziękuję ci za ten dar Boży. Co ja bym bez ciebie zrobił? Gdybym tego, swoje barki. Kurwa, ktoś tu jest. Nie wiem, gdzie ja idę. Nie wiem, gdzie mam iść, nie wiem nic. Tam coś uderzyło w te drzwi. Można otworzyć?
Nie. No właśnie, jeszcze baterię ciągle marnuję. Tak nie może być. Tu coś było? Halo. Lecę teraz na bez baterii oczywiście, ale to tak chyba ma być. Mam jeszcze jedną w zanadrzu, no to na spokojnie. Skocz, no dziadzie. Ach, przeładujmy to już. Okej. Tam nie ma przejścia. Przeciśnianko, znowu. Idź. Czy to tłuścioch? Konon? Co ty tu znowu robisz? Czy kiedykolwiek się ciebie pozbędę? Doktorka załatwiłem już. Co tam, doktorku? No, śmierć, doktorku. A teraz grubas został jeszcze. U, pralka. Ktoś tam jest. Dźwięki suszarki, dźwięki wydobywające suszarki w tym, który dźwięk w głowie, który pojawia się Walrider. Tak, zamykam oczy, widzę obłąkanego, ale nie tylko coś ciemnego i <laughs> tłustego, no. Nie. Co on pierdoli? Już też mnie na łeb siada. Grubas to ostateczny boss. No, miejmy nadzieję, że nie, bo chciałbym go już teraz załatwić, bo mnie tylko denerwuje. Jest tak irytującą postacią. Zabija na hita. Nic mu nie można zrobić. A tu co? Tak ciemno. Może bateria? Nie. Nie, nie. Gracz na najwyższym, nie ma baterii. Nie dla psa. Nie wolno. Może tutaj? O, gówno. Nie masz... Nie wiem, co to za dźwięki. Nie wiem, gdzie ma... Siusiak? Nie, lump. O, jestem na tym. Na głównym holu. Zaraz, zaraz, zaraz. Może wrócimy. Tak. Wynoś się z mojego ciała. Nie, spoko, już się wynoszę. Wypad. Skąd ja przelazłem? Zaraz, zaraz, zaraz. Tu byłem. Właśnie, tutaj jakbym polazł. Co to jest? O! Co? Dlaczego się zgasiło światło? Stary, ja nie mam baterii na takie zabawy. Twoje jakieś tutaj... Dobra, jest chociaż jedna. Warto było tu przyjść, nie powiem, że nie. Szafki, szafki. Wyłączmy na chwilę.
Tu byłem. Tu chyba nie byłem jeszcze, nie? Kible. Sławne kible. Nic tu nie ma. Grubasa co? Możesz ogłuszyć silnym pchnięciem. Tak, tak, tak. Dolną tego, gdy masz pełną staminę twoją, tak, tak. Gdy masz tego, wykupiłeś konto premium, to wtedy można ogłuszyć grubasa na 2 sekundy, ale jeśli dopłacisz jeszcze 3 złote, to... O, kolejna bateryjka, zajebiście. Tego właśnie potrzebowałem. No, to wtedy można go zabić na amen. Jaki poziom? Ten taki, że nie ma permanentnej śmierci, ale najwyższy możliwy bez permanentnej śmierci. O, bo z permanentną śmiercią spróbujemy sobie zrobić kiedy indziej. Nie muszę przede wszystkim poznać, o co w tej grze chodzi i wtedy można się bawić w takie challenge, bo tak to byłoby bez sensu. Nie? On by mnie zabił teraz i co, nagle reset całej gierki? Bez sensu. Kolejna bateria. A ja już mam maksimum. Tędy nie wyjdę, no kto by się spodziewał. Zróbmy tak, przeładuję sobie. I weźmiemy baterię. To musiałbyś <laughs> expansion packa. Gdzie ja mam iść? Tak, no podążaj górnymi piętrami, czyli nie w dół raczej, a do góry mam iść. Czyli na przykład tędy. Co to? Co to? Winda, dobrze, że działa. Potrzebny klucz. Nie, zaraz znowu będzie jakaś jazda z tymi kurwami.
Nearly here. You can cross from the upper floors.
Aha, tam wieśniak jest ten. Górny ten, co? Co tu się stało? Ten pożar chyba wszystko rozpierdolił. Nie zesraj się z nim. <laughs> Siema Michcio. Jo, lata się nie widzi. No właśnie, to bardzo dawno nie było spotkania Michcio Pitarant. Bardzo fajnie, że do tego doszło. Aby uruchomić syp na bieliznę potrzebne... Co? 3 bezpieczników? Dlaczego ta gra mnie tak lubi tyrać? Może 10 od razu, co ja jestem? Kurwa, chłopiec na posyłki. Sukinsyny. Gdzie ja mam niby wam znaleźć te bezpieczniki? O, kolejne z wózkiem. Już nikomu nie ufam z wózkami. Giń. Jeśli jeździsz na wózku, to nie masz co grać w Outlasta, nie warto. Co? Pray for revelation, czyli módl się za objawienie? Coś takiego? Jumpscare? No może nie jumpscare, ale kutas. Tak, módl się za ten. A ty co taki tasak masz, kurde? Bezpieczniczek mogę?
Chłop chyba nie w tego jest, dlatego zostawimy go. Samego sobie, niech się tam bawi. O, przebija się. Bateryjka, trzeba pamiętać, że tu jest. Kurde, nagle mi dają aż tyle bateryjek. Kurde. No wiem. Nie musisz płakać. Dobra, nie tak to miało wyglądać, ale okej. Nie będę tutaj się chować. O. Pchaj to, pchaj to, pchaj to. Ech. <coughs> Drugi bezpiecznik. No i co on tam niby zrobi? Nie, przecież nie rozwali chyba tego. Przynajmniej mam nadzieję. Kominek. Kolejna bateria. Niesamowite. Poszedł sobie. Odpuścił i pewnie mogę odsunąć, nie? No. Dobra, tutaj na pewno już nie wrócę, trzeba zużyć tą baterię, niestety. Gulasz, tak. Jaki ty masz cel w tej grze? Przeżyć. Zdecydowanie mi chciał przeżyć, uciec z tego wariatkowa, bo to jest totalny, totalny pierdolnik, co tu się odwala. Mówię. To jest wariatkowo. No, otwórz, otwórz. No, ciekawe, gdzie on uciekł teraz w takim razie. Może tutaj siedzi. Tu nie. Problem w tym, że nie wiem, gdzie jest trzeci bezpiecznik. Zamknij to w pizdu. Kurde. Tu są szafki, ale do dupy z tym. A mogę włożyć dwa? Może na dwa zadzie... Co? Co tu? Jak? No cóż, nie wiem, gdzie on tam się schował w ogóle. Ale mnie zbutelkował. Zglanował mnie. Tak myślę, gdzie ten bezpiecznik może jeszcze być? Tu są tylko dwa rozwidlenia. No musi być gdzieś z tyłu. Dobra, wyłażę. Biega w te, we w te debil.
O co mu chodzi? O, pobiegł. <laughs> Dobry gościu. Jogging robi, uprawia. Sport to zdrowie, pamiętajcie. Zamknij to. Jep. Dobra, bo tu nie ma żadnych przejść, nie ma gdzie się przecisnąć, nie ma gdzie nic. Chyba że dwa Nie no, on pisali chyba o trzech bezpiecznikach, nie? Tu nie ma żadnego nic. Tutaj, tu jest jakieś przejście, nie? Raz, dwa. Tu gdzieś jakieś coś na pewno. To dzięki za pomoc, czat. <laughs> Tędy nie przejdę. A co tam jest? Gówno. W kieszeni, <laughs> tak, w kieszeni zlutować frajera. Drive in the... co? Drive in the nails? Że w paznokciach coś? Ciekawe, można zasunąć, ale na razie nie będę tego robić, bo można przeskakiwać przez ten, więc będzie można oszukiwać. Ostatni bezpiecznik. Drive in the nails. Nie wiem, że jakby taki drive, ale że w sensie, że takie dynamika, o coś takiego chodzi? Że coś, co napędza, w ogóle odwrócony chłop krzyżem, on tego nie skomentuje. No, jak widać. Ja pierdolę. Nie, dobra, tego się nie spodziewałem. Dobra, pana to. Tu, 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 tu. Nara. Tu, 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 tu. Dobra, tego się nie spodziewałem. Tak, że miałem domysł, że może coś będzie, ale że on od razu będzie tu stać, ni chuja. Dawaj na to, szybko. Jestem żołnierzem. Odpalaj. Szybciej. No. No cóż, w takim razie klucz był. Klucz jest z głowy. Tak się nie robi, dokładnie. Tam ktoś biegnie. Którędy on biegnie? <laughs> Coś mu tam zgłupiał zdecydowanie. Ale muszę się dostać jeszcze niżej właśnie, bo to chyba na sam dół spadło, czy nie? Do piwnicy? Nie wiem teraz gdzie to, nie mam pojęcia. Mogę tu w ogóle iść? Niby mogę. A czy ja tu już nie byłem tak naprawdę? No, zajebiście. Ja tu tylko po papier.
Uff. Dokumenty. Fragment projektu coś tam. Dokument Agencji Połączonej. Od środki tego projekt zakłada spowodowanie straty wroga, ewentualnie bezpośredniej korzyści nie jest celem samym sobie. Gdzieś tego niemieckim, austriackim specjalistom, dzięki czemu nie będą świadczeni swoich usług. Ciekawe, czyli wojsko też w to ingerowało zdecydowanie. Bo to jakąś rurą spadło, nie? Bo nie jestem w stanie kompletnie określić, gdzie ta rura niby się znajduje. Przy ścianie chyba powinno być, a ty co powiesz? Coś ciekawego? No. Co? Zabił mnie na strzała? To po pierwsze było dziwne, po drugie nie rozumiem, o co tu chodziło. No nie wiem, no dobra, w takim razie was wracamy tak, jak byliśmy. A jeszcze trzeba przeładować. Jak się schodziło do pralni? Kible, kible to nie dziękuję. Nie tędy na pewno. To jest ta wielka pralnia? To jest pralnia, nie? I takie głupota, nie? 100 lat bym tego szukał. No, emancypowany, znowu jakiś achievement. O! No cóż, to chyba nie był najlepszy manewr, ale przynajmniej ten frajer dostał za swoje. Mam nadzieję, że spadł i się połamał. Dobra, gdzie ja miałem leść, bo już nie wiem sam. Tutaj chyba, jo? Jest, nie, zaraz, zaraz. Klucz? A, klucz, to byłem klucz, tak, bo przez niego zgłupiałem. Ale mnie zaskoczył, nie spodziewałem się, że tam wyjdzie. Tu był klucz potrzebny, właśnie. Idziemy naprzód. No to nie był najlepszy skok, stary. Co jest? Który to?
Odra Gaming wpłacił 3 złote, JKIP 3 złote, JKIP 3 złote, JKIP 3 złote.
Nie! Ten nie potrafi się rozpędzić. Dziękuję, dziękuję za straszaka. JKIP, pozdrawiamy Odra Gaming. Czemu ten... O, nie, no co jest? Ty nie potrafi się debil chwycić. On jest tak upośledzony? Czy o co tu kaman? O, nagle wyskoczył. Nie rozumiem. Follow the blood, podążaj za śladami krwi. Znowu i znowu bateria. Nagle mnie rozpieszczają tak tymi bateryjkami. O, wieśniak. A to gówno.
To się pewnie zaraz połamie. Jak spadnę do niego i on będzie mnie gonić, niech zgadnę, czy nie. Tam nie da się przejść. Tutaj. Ach. Nie udawaj. Co? O! Duch. No ducha tu się akurat nie spodziewałem. Bateria to od razu przeładujemy. Bez krzyku. No ja raczej nie krzyczę, nie krzyczę. Ja bardziej... Nie, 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 krzyk na pewno nie. Krzyk nie jest na pewno moją domeną, więc na pewno nie będzie tu darcia dupy, ale na pewno takie zdumienie właśnie, takie, no wiecie, zamraża mnie bardziej, aniżeli odpierdalam. Nie, nie. Mówię, pod publiczkę nigdy nie chciałem tego robić. To od razu zawsze powtarzałem i będę wam powtarzać, że jak czegoś się boję, to na pewno nie będę, wiecie, tutaj na siłę krzyczeć, bo to nie o to w tym chodzi, nie? Dobra, jak tu wejść znowu do góry? Wejdziesz tu, stary? No więc to, bo to nie na tym polega, żeby tu udawać, krzyczeć w niebogłosy jak mała dziewczynka Kisamu czy coś takiego. Nie, mówię, jak on się tak boi, okej, spoko, nic do tego nie mam, ale ja po prostu nie mam tego w stylu i tak na pewno nie będę robić. Kurwa mać. Czemu ta dziura jest taka duża? Zaorał i sam. Tak, no, jeśli on tak się boi, co szczerze powiem wam, oczywiście wątpię, żeby tak się bał takich gier. Ale no i tu można się wystraszyć, nie powiem, że nie, ale żeby krzyczeć w niebo głosy, dajcie spokój. Ta gra naprawdę musiała być straszna. To są jumpscary, spoko, ale sam ten, no co, no goni cię ludzik, no i co, masz krzyczeć, że ktoś cię goni i zabija cię na dwa strzały? Czytajmy lepiej dokumenty. Obiecałeś mi pomóc, o właśnie, zaraz to co czytamy tak? Nie, nie, obiecałeś mi co? Ogród różany, aha, no to spoko. Fragmenty dziennika twojej starej, pacjentka szpitala, jak mogę pamiętać, doktorze, nie twierdzi, że moja wina, bla bla bla. Próbowałem delikatnie wypytać panią Jackson, czy miała podobne problemy psychiczne swoim mężem, ale bla bla bla. Wiemy, że doktorzy chcą dobrze, tak, tak, tak. Chcą najlepiej dla was, jak potrafią, tylko doktorzy. Cudowni doktorzy, prawda? Kochamy doktorów z tej gry. NFZ. O. No właśnie, takie coś to nie jest dla mnie straszne, ale nie spodziewam się tego, nie? To leci nagle, więc się dziwię po prostu, dziwię się, że takie coś tutaj jakiś demon skurwysyn biega, nie? Paczka fajek? Nie. Radio rozpierdolone.
Bateria jeszcze jest. Mamy duży zapas, aż całe dwie. U! Tu jest w ogóle ślad krwi. Tam trzeba chyba iść. A stąd... Kłamstwo. Notatki. Kłamstwa nawet. Poznaję ten charakter pisma. Ojciec Martin kogoś tu zabił. Aha, fajnie. Czyli kłamstwo, o których mówi, to te wszystkie brakujące akta, protokoły, inne dokumenty. Mają 30 lat, może nawet więcej. To chyba program CIA o kryptomnie multikulti. Kontrola umysłów w głowie mi huczy. Boże, Boże, co to za bzdury. Gdzie babcie w kolejkach? Babcie się właśnie zamieniły tego. W te wszystkie potwory, z którymi walczymy. O, i tu też w ogóle było ten, jakaś pralnia. Pseudo zrzut, syp. Strzałki tam pokazują. Tak, ale ja po prostu inną drogę wybrałem, dlatego mogłem to ominąć, nie? Ale udało się to znaleźć. Eksploracja. Kocham eksplorować w grach. Naprawdę, jeśli jest coś do zmacania, ja mam tego, nie? FOMO Gaming to się nazywa. Czyli ja muszę wszystko zdobyć, wszystko dotknąć i tak dalej. U! Bracia Siusiakolec. Idą w dwie strony. A może tu mnie nie znajdziecie, co ty na to? Hej. Spadamy stąd. Czyli bracia Siusiakolec ciągle żyją. Zamykaj to. Czemu ta muzyka tak pierdzi? Coś tu było jeszcze? Chyba nie. Bracia Siusiakolec, widzę to wasi fani, nie? Bracia Siusiakolec. <laughs> Dobra. Tam coś pierdolą, Spiritu Sante. Habemus Papa. Ojcze, chroń mnie tam. Święty. On się skrada. Mamy problem. Kamerka sobie zleciała, ale my żyjemy. O. Kurde. Znajdź kamerę, aby móc poruszać się w ciemności. Zajebiste. A on nawet ręce wystawia, bo nie wie w ogóle, czy coś nie uderzy pewnie. Okej. Okej.
Tego się nie To jest fajne, takie coś jest fajne. Właśnie to jest, wiecie, bawienie się mechaniką, nie? Że zawsze mieliśmy kamerę i nagle oni nam odbierają tą kamerę. To mi się podoba, to lubię w grach. Że nagle musimy właśnie działać tak tego, nie? Niby jak kiedyś, ale bez bardzo potrzebnego sprzętu. Coś tu jest w ogóle? Pewnie by było, gdybyśmy nie grali na najwyższym. Materiał na YouTube przepadł, nie ma mowy, musimy to odzyskać. Głęboko tam? Tam coś się świeci. Chyba nie. Teraz na pewno będzie jakaś tego, nie gonitwa. To idealnie o właśnie dużo materacy się nadaje do tego, żeby tu skakać i odpierdalać. Bateria. A ja nie mogę przeładować kamery.